Czy prawdziwą siostrą Elsy jest Roszpunka? Czy Hans w Krainie Lodu był dobry, a prawdziwymi złoczyńcami były trolle? Czy Tarzan to brat Anny i Elsy z Krainy Lodu? Czy matka dziewczynek ma moce? Czy Anna ma moce? Czy rodzice jednak przeżyli katastrofę? Dlaczego po mojej twarzy skaczą dziwne światła? Na te wszystkie pytania odpowiedzi znajdziecie w tym filmie. Ja jestem Rabo, zaczynamy! Siema, ja jestem Rabo, jeszcze raz się przywitam. Słuchajcie, dzisiaj będzie bardzo, bardzo luźny film na spontanie, dlatego że będziemy dzisiaj omawiać wszystkie moje filmy, jakie nagrałem dotyczące Krainy Lodu 2. Będziemy sprawdzać, które teorie okazały się prawdą, które okazały się totalną bujdą. No i będziemy weryfikować to wszystko z tym, co już wiemy. No więc lecimy. Czy Anna i Elsa nie są siostrami? To jest teoria chyba pierwsza o Krainie Lodu, jaką nagrałem na kanale i bardzo dużo osób ją obejrzało. No i pytanie brzmi, czy teoria się potwierdziła? Nie. Czy to znaczy, że jest obalona? No niby też nie, bo po prostu nic na ten temat nie było w filmie. Natomiast powiem wam szczerze, że to prawie na pewno jest teoria nieprawdziwa. Mimo wszystko, mimo tego jak fajnie brzmi, to ja mimo wszystko uznałbym ją za obaloną, bo jeśli coś między tymi postaciami, między Elsą a Roszpunką miałoby się okazać, to na pewno twórcy nie budowaliby aż tak mocnej więzi między Elsą i Anną przez te dwie części, to raz, a dwa, coś byśmy się dowiedzieli w drugiej części, tak? Szczególnie jak twórcy mówią, że chcieliby zrobić tylko dwie części. Chociaż pewnie trójka i tak powstanie, bo w każdym razie teoria niepotwierdzona, prawdopodobnie obalona. Hans był dobry. To jest teoria, którą obejrzało chyba jakieś 700 tysięcy osób. To jest w ogóle jakiś kosmos. Oho, kolor się zmienił. Aha, jak podnoszę rękę, to zmienia się kolor? To niezły ten telefon. Hans był dobry, prawdziwymi złoczyńcami były trolle. I czy ta teoria się potwierdziła? Nie. Nie, nie. I zobaczycie, ten film, który teraz nagrywam, bardzo dobrze pokazuje to, ile prawdy jest w bajkowych teoriach, niestety. Większość z nich, przytłaczająca większość z nich, niestety nie sprawdza się w przyszłości. Po pierwsze, trolle się pojawiły i co? I były przemiłe, pomogły uratować świat. Nic nie wskazuje na to, by miały być złe. Po drugie, Hans się nie pojawił. Niestety miał się pojawić, a się nie pojawił. To też sugeruje, że Hans dalej jest jakby nielubiany, niechciany tam. No i trudno powiedzieć, jeśli będzie trzecia część, to może się zrehabilituje, ale No, niestety, póki co teoria jest co najmniej niepotwierdzona, a ja już bym nawet powiedział, że obalona. Także no cóż, takie życie. Lecimy dalej. O, i to jest fajna teoria. Tarzan jest bratem Anny i Elsy. W ogóle samo to, że jedna teoria zakłada, że Anna i Elsa nie są siostrami, <laughs> a druga, że Tarzan jest bratem tych dziewczynek, już pokazuje, że te teorie są kompletnie pomieszane i tutaj wszystko może się wydarzyć i nic się może nie wydarzyć. Natomiast ta teoria jest pierwszą, w której po prostu 100% szans, a raczej na 100% ta teoria jest obalona. Dlaczego? Bo ta teoria zakłada, że gdy król i królowa przepłynęli tam, gdzie mieli przepłynąć, to się rozbili dokładnie w tamtym miejscu. To wszystko było w tym filmie powiedziane, gdzie i jak oni mieli się rozbić, żeby to miało sens. To samo w przypadku teorii z małą syrenką, gdzie syrenka znajduje wrak pary królewskiej. Obie te teorie są oficjalnie obalone. Dlaczego? Bo rodzice Anny i Elsy rozbili się w kompletnie innym miejscu. Popłynęli kompletnie gdzie indziej. No więc siłą rzeczy te rzeczy nie mogły się wydarzyć. Także te teorie są obalone. No i teraz już przechodzimy do filmów takich bardziej ogólnych, jak wielkie analizy, zwiastunów i tym podobne. I tutaj jest na pewno jeszcze parę kwestii, które warto omówić. Wielka analiza pierwszego zwiastuna. Film, który obejrzało 600 tysięcy osób, jakoś taka kosmiczna liczba kompletnie. Także dzięki, fajnie, że wam się... W ogóle powiem wam ciekawostkę na ten temat, bo ja ten film wypuściłem dość szybko po pierwszym zwiastunie i przez chwilę było tak, tak mnie YouTube spozycjonował, że przez chwilę było tak, że ludzie po wpisaniu Kraina Lodu 2 w wyszukiwarkę najpierw dostawali mój film, <laughs> a potem sam zwiastun, którego szukali. Więc to było dosyć zabawne. No i pewnie stąd takie wyświetlenia. Natomiast przejdźmy już do rzeczy. Aha, jeszcze dodam, bo obiecałem, że wam to powiem. Dlaczego, nie wiem, czy to widać tutaj, że światła na połowie twarzy mi jakoś mrygają. Dziwny taki efekt jest. To zapewne przez to, że tutaj mam notatki przed sobą w komputerze. No i jakoś ta światłość tak dziwnie odbija. Wybaczcie. No dobrze, a teraz już do rzeczy. Półtorej minuty filmu minęło i mówię tutaj, że szalejące morze ze zwiastuna jest, z którym walczy Elza, jest mocno powiązane ze śmiercią jej rodziców. Czy to prawda? Tak. Tak, ponieważ to są te same wody, gdyż rodzice tak naprawdę płynęli w zupełnie inne miejsce. No i właśnie w tamto miejsce chce się teraz Elza udać, więc jak najbardziej tutaj udało mi się trafić. Tutaj zasugerowałem, że Kristoff ze Svenem i innymi reniferami pędzą na finałowe starcie. Czy to okazało się prawdą? Nie. I tutaj bez uzasadnienia, bo nie pamiętam tej sceny, szczerze mówiąc, ale wiem jedno. Nie było żadnego wielkiego starcia z wielkim złoczyńcą, dlatego że nie było żadnego złoczyńcy, tak? <laughs> Mimo wszystko, no już dziadka dziewczynek nie liczę, bo to jest tylko opowieść z przeszłości, ale tak ogólnie to żadnego złoczyńcy w tym filmie właściwie nie było. A w ogóle, nie wiem, może ja jej nie zauważyłem, ale czy ta scena w ogóle była w filmie?
Tak, ta akurat była, ale za to nie było masy innych scen, które twórcy serwowali nam w zwiastunach, więc jeśli jesteś ciekawy, co mam na ten temat do powiedzenia, to sprawdź film, który wyświetla się właśnie na ekranie. Link w karcie i pod koniec filmu. Czy te dzieci okazały się królem i królową Arendelle? Tak, tak, dobrze przewidzieliśmy. Także fajnie, to było fajne bardzo. A czy wiatrem sterowała dziewczynka? Nie, niestety nie, to już gorzej. Żywioł wiatru, zwany Orkankiem, jeśli dobrze pamiętam, sterował sam sobą. 12 minuta filmu i ważne pytanie, czy matka Anny miała moce? Nie. Nie, niestety nie. I trochę szkoda. Kolejna ciekawa scena. Czy Anna trzyma tutaj księgę, która pomaga odszukać miejsce, w którym przebywają trolle? Nie, bo trolli wcale nie trzeba szukać w tej części. Więc co to za księga? To oczywiście nie była żadna księga, tylko torba Anny, w której, spoiler, trzyma resztki po Olafie, po tym, co się przed chwilą stało. Poza tym w kolejnej scenie widać, że Anna ma tę torbę przy sobie, także nie wiem, jak mogłem nie skojarzyć tych faktów. No w każdym razie już wiemy, co to było. W 15 minucie filmu pada pytanie, czy Anna ma moce? Nie. Niestety Ania nie dołącza do swojej siostry, nie będzie miała mocy ognia, <laughs> jak mieliśmy nadzieję, no ale niestety, także nie tym razem. No i ostatnie pytanie z tego filmu. Czy Hans powrócił jako rycerz nawrócony na dobro, by uratować Elsę przed złem w ostatniej chwili? Nie, w ogóle nie powrócił. <laughs> A szkoda, bo liczyłem na to. To znaczy teoretycznie powrócił w tej jednej scenie, o której mówiłem wcześniej, ale szybko się rozpadł. A co dokładnie mam na myśli? To musicie już zobaczyć sami. No i przechodzimy płynnie do filmu pod tytułem Wyciekłe informacje o Krainie Lodu 2, w którym przedstawiłem wam masę informacji od informatora. No i właśnie, i wszystko, co informator mówił dawno temu o Noku, czyli wodnym koniu, o żołnierzu Matiasie, czy o odwlekaniu zaręczyn przez Krzysztofa, okazało się prawdą. I jest tylko jedna rzecz, w której albo informator się pomylił, albo ja źle zrozumiałem, mianowicie nie było żadnego leśniczego strzegącego lasu. Nie było kogoś takiego. Więc nie wiem, czy ja źle zrozumiałem i chodziło mu o coś innego. W każdym razie 95% informacji, które dostałem od niego przed w ogóle zwiastunami jakimikolwiek, potwierdziło się, sprawdziło się. Także bardzo fajnie. Jeszcze raz dzięki informatorze za to wszystko.
No. Także przechodzimy dalej. Wielka analiza drugiego zwiastuna przed nami. Skąd się wziął ten płomyk? Czy była to moc Anny lub Elzy? Nie, więc co to było? Odpowiem na to pytanie troszkę później. A teraz lećmy dalej. Czy ludzie w pobliżu tego płomyka to byli członkowie plemienia Northuldra? A, powiedziałem to. Tak. To się potwierdziło. 10 sekund później pytam w tym filmie, dlaczego Kristoff zabrał Annę, a zostawił Elzę w tyle. Okazuje się, że nie stoi za tym żadna teoria spiskowa, po prostu wziął Annę, która była w niebezpieczeństwie, a Elza dała sobie radę sama. No i ostatnie pytanie w tym filmie, czyli co się musiało stać, że Anna z Olafem oddzielili się od reszty ekipy? Ano Elza uznała, że dalszą część misji musi wykonać samemu. I zwiększyła dystans między nią i siostrą, a w jaki sposób to zrobiła, to już musicie sobie zobaczyć sami. Cała prawda o dziewczynie Elzy z Krainy Lodu 2, czyli kolejny film. W tym materiale opowiadam wam o tym, czego się dowiedziałem o początku filmu. Czy wszystko to, co mówiłem o kalamburach, oświadczynach Kristoffa, tajemniczym głosie, który słyszy tylko Elza, piosence Anny, piosence Elzy i poruczniku Matiasie okazało się prawdą? Tak. A czy rodzice Anny i Elzy jednak przeżyli? I tutaj duży spoiler. Nie. Niestety nie. I szkoda, bo czekałem na to, szczerze mówiąc, przez pół filmu. No ale niestety pojawili się tylko w retrospekcjach. No i w końcu kwestia tytułowa. Kto okazał się dziewczyną Elzy? Dokładnie ta sama osoba, o której mówiłem w tamtym filmie. Czyli nikt. Nikt. Elza nie dostała ani dziewczyny, ani chłopaka. No i cóż, póki co się nie zanosi, by miała dostać, natomiast jeśli powstanie kiedyś trzecia część, to kto wie, co Disney wymyśli. Póki co zagrali bezpiecznie. No i przed nami przedostatni film, który dzisiaj będziemy omawiać, czyli wielka analiza trzeciego zwiastuna. No i tutaj na dzień dobry mamy kwestię mocy matki Anny i Elzy. Czy matka Anny i Elzy dostała jednak jakieś moce? No niestety nie. I szkoda trochę. No ale cóż, tutaj się pomyliłem i przyznaję się bez bicia. Pół minuty później zadałem jedno pytanko, czy konflikt w puszczy rozegrał się z powodu króla i królowej. Nie, rozegrał się, ponieważ, i tutaj mini spoiler, tata Agnara zachował się bardzo, bardzo nieładnie. Mniej więcej w połowie filmu zwróciłem uwagę na to, że żołnierze przychodzą z jednej strony, a członkowie plemienia z drugiej. Zadałem wtedy pytanie, czy to znaczy, że wciąż się nie pogodzili, mimo odgrodzenia od reszty świata. I odpowiedź na to pytanie brzmi tak. Matias i ekipa wciąż mają Nortuldrze za złe to, co się wydarzyło przed laty, nie wiedząc, że prawda jest zupełnie inna od tej, którą znają. Kolejna kwestia, czy to Elza sprezentowała Annie ten wypasiony lodowy miecz?
Nie. Z tego co pamiętam, był jakiś zamarznięty wojownik i Anna po prostu wyrwała mu miecz z ręki. Jakoś tak to chyba było. Także niestety nie był to prezent od siostry, jak zakładaliśmy. Chodziły plotki, że Kristoff może być synem Jeleny, przywódczyni plemienia. Czy okazało się to prawdą? Nie. <laughs> Ta odpowiedź pada dzisiaj bardzo często, ale nie. A przynajmniej nic na ten temat nie wiadomo. Dochodzimy do 8 minuty, a tutaj co? Omawiamy Honey Maren w tym filmie. I byłem bardzo ciekawy, jak przetłumaczą imię tej postaci i jak polscy twórcy przetłumaczyli Honey Maren. Otóż polskie imię tej dziewczynki to Hania Maja. <laughs> Say what? Beka, co? Trochę śmieszne to jest, ale w sumie fajne. No. Hania Maja tak brzmi polsko, a Honey Maren nawet powiedzmy, że podobne. No to tak w ramach ciekawostki wam mówię. I teraz coś, co zaskoczyło mnie chyba najbardziej. Bruni, mała jaszczurka, która polubiła Elzę z wzajemnością, miała na grzbiecie poświatę w kolorze przypominającym płomienie w lesie. I spytałem was, szczerze mówiąc, sam w to nie wierząc, czy jest możliwość, by to on skakał po tych drzewach i je podpalał. I co się okazało? Że miałem rację. To był on. Kompletnie się tego nie spodziewałem. Myślałem, że to moja nadinterpretacja, a tu proszę. Także fajnie. Fajna niespodzianka. No i lecimy dalej. Wysnułem teorię, że Nok stanie się posłuszny Elzie dopiero gdy ta go pokona. Czy tak faktycznie było? Tak, i powiem wam, że walka z Nokiem była naprawdę fajna. W 10. minucie filmu zadałem pytanie, czy ktoś kontroluje golemy. Otóż nie. Jednak nie było żadnego wielkiego złoczyńcy stojącego za kolosami. No i ostatni mój materiał w dzisiejszym filmie, mianowicie Elza stanie się bogiem magii? No i tutaj jest jeden fragment, który warto omówić. Czy moment, w którym Elza odpycha coś, jest kulminacyjnym momentem filmu? Czy właśnie walczy z kimś złym? Nie i nie. Ta scena, z tego co pamiętam, dzieje się gdzieś na początku filmu, stosunkowo wcześnie. I z tego co pamiętam, Elza tam próbuje powstrzymać huragan. Także wszystkie teorie na temat walki z jakimś wielkim złoczyńcą możemy niestety lub stety włożyć między bajki. I to tyle na dziś. Dajcie koniecznie znać, czy taka luźna forma wam odpowiada, od czasu do czasu przynajmniej. I jak wam się podobał film Kraina Lodu 2. Czy byliście już w kinie, czy zamierzacie iść? No i jakie macie odczucia co do niego. I dla tych, którzy już chcą sobie iść, to dzięki za obejrzenie i do następnego razu. A tych, którzy chcieliby jeszcze chwilę posłuchać, jakie są moje odczucia, no to zachęcam, by chwilę zostać. Ponieważ ten film dla mnie był bardzo fajny. Bardzo fajny. Cieszę się, że powstała druga część Krainy Lodu, tylko mam parę zastrzeżeń, mianowicie trochę byłem mimo wszystko rozczarowany, że ci rodzice okazało się, że no nie żyją, tak, że faktycznie tam się rozbili i że bardzo chciałem, żeby nagle się okazało, że gdzieś tam przeżyli cudem, no ale niestety to się nie stało.
No ale nie można przez to oceniać filmu. Natomiast była jedna taka rzecz, która mnie trochę męczyła w tym filmie, mianowicie piosenki. W pierwszej części piosenki były rewelacyjne, ale nie było ich aż tak dużo, tak? A w tej części, zanim cokolwiek zaczęło się dziać, to było milion piosenek. Już tak momentami czekałem, kiedy coś się zacznie dziać, kiedy te piosenki się skończą. Bo niektóre były naprawdę fajne, tak? Ta główna piosenka po polsku to było Chcę uwierzyć snom chyba. No to bardzo fajne i było parę fajnych, ale było też takich, których wcale nie musiało być. No ale to jedyne chyba, do czego mogę się przyczepić. Animacja była cudowna, przepiękna po prostu. Ten film był wizualnym majstersztykiem. Tam po prostu każda animacja była dopracowana perfekcyjnie, także super się to oglądało pod tym względem. Sama fabuła była w porządku, nie było jakichś tam wielkich wodotrysków, chociaż był jeden twist fabularny z ojcem króla Agnara, fajnie. No tak to ogólnie bardzo fajnie, no i Elza w rozpuszczonych włosach i to jeszcze jadąca na noku w stronę zachodzącego słońca. To po prostu najpiękniejszy widok <laughs> na świecie. Także ogólnie bardzo mi się film podobał. Mam minimalne zastrzeżenia, ale ogólnie było bardzo fajnie. Także dajcie znać, co wy myślicie o tym filmie. Dajcie znać, jak się mój film teraz, który oglądacie, wam podobał. No i co? Dzięki za obejrzenie jeszcze raz i do następnego razu.